Dzisiaj tą drogę z katedry do na Długą czy na Kilińskiego można przebyć może w siedem, może w dziesięć minut. Ale wtedy transport rannego trwał nieraz półtorej godziny i godzinę, w zależności od okoliczności. Przede wszystkim, jeżeli było nas tylko trzy, to już był luksus, bo można było sobie zmieniać ręce. Ale zwykle tylko we dwie musiałyśmy sobie dawać radę. No, a ciężar takiego rannego z noszami był duży. Poza tym szło się przecież nie po równym asfalcie czy chodniku, tylko po gruzowisku rozwalonych ulic, wśród płonących domów. Trzeba było, ulice niektóre, fragmenty ulic były, strzelali się w nich Niemcy, trzeba było je omijać piwnicami, bo była, drogi prowadziły, trasy prowadziły często właśnie nie ulicami, a podwórkami albo przez piwnice. No, trzeba było z tym rannym zejść po tych krętych, wąskich zwykle schodkach do piwnicy. Zatłoczone one były zwykle i piwnice, i korytarze. Tych ludzi w piwnicach przybywało, bo ciągle ktoś uciekał, prawda, z jakiegoś rozwalonego domu czy spalonego domu. Ludzie się ciągle przemieszczali całymi rodzinami, z, z tymi tobołami, z walizkami, z dobytkiem, więc było tłoczno i ciasno i ciemno, bo gdzieniegdzie tylko jakieś tam świeczki się paliło, paliły. Trzeba było się tam przeciskać. Piwnice domów były ze sobą sąsiednich połączone. Wybijano dziury w murze. Te dziury były czasami wygodne do przejścia, ale czasami to były takie otwory średnicy siedemdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów. Wtedy trzeba było rannego ściągać z noszy, jakoś za, samego go przeciskać. Więc mówię tu o tym, żeby zobrazować, że droga była taka bardzo mm, trudna. Z takiej piwnicy wychodziło się nieraz właśnie na jakieś podwóreczko, z podwóreczka na klatkę schodową, skąd przechodziło się przez mieszkanie na parterze, bez drzwi, ale były tam jakaś, jakieś jeszcze resztki sprzętów. Wyjście z tego mieszkania było przez okno.
Przez okno, żeby było wygodnie dojść do, dostać się przez okno, to był dostawiony jakiś stół, potem jakiś stolik, jakiś taboret i po tej piramidzie wchodziło się na parapet, a z drugiej strony, od strony podwórza, były oparte o parapet jakieś deski dwie i po tej równi pochyłej z tym rannym trzeba się było jakoś tarabanić i, prawda, dbać, żeby go nie zgubić po drodze, bo on przecież nie był niczym przywiązany. Przypominam sobie w każdym razie taki dzień, to był trzydziesty pierwszy sierpień. Noc trzydziestego na trzydziestego pierwszego sierpnia była tragiczna. Przede wszystkim to był już schyłek obrony Starówki. Byliśmy otoczeni, właściwie Starówka była odcięta od wszystkich dzielnic już siódmego sierpnia. Dzień. I tutaj skupiono cały ogień broni nieprzyjacielskiej. Zaczęło się bombardowanie, które no, powtarzało się w drugiej połowie sierpnia regularnie co jakieś piętnaście minut. Nadlatywały trzy sztukasy, zrzucały bomby. Poza tym obrzucano nas granatnikami, miotaczami min, które nazywaliśmy na Starówce szafami. Z tym, że dlaczego szafami? Bo przed wyrzuceniem tych pocisków słychać było takie charakterystyczne skrzypięcie szafy i wtedy wiadomo było, że w parę sekund poleci pięć pocisków burzących, szósty był zapalający. Te pociski pustoszy, robiły straszliwe spustoszenie. No, w, w Śródmieściu wiem, że nazywano je krowami, u nas szafami. Więc y, sytuacja na Starówce stawała się beznadziejna, przecież y, połowę oddziałów straciło swój stan. Lżej ranni jeszcze, y, jeszcze walczyli. Szpitale były pełne rannych. Zresztą szpitale też były bombardowane, też były burzone. I ciągle trzeba było tych rannych przenosić, przemieszczać z jednego szpitala do drugiego, z jednego miejsca do drugiego. No, był niesamowity, prawda, Tłok, wszystkie piwnice zawalone, na piętrach, ja mówię w tej chwili o szpitalu na Długiej siedem, na piętrze nie było nikogo, chociaż tam były wspaniałe pomieszczenia, sale. Pierwsze piętro miało jeszcze sufit, drugie piętro i dach to już właściwie nie istniały, ale pierwsze piętro było wolne. A rannych przenosiło się do piwnic i na parter, no bo tam wydawało się, że jest bezpiecznie. No ale warunki były okropne, nie było opatrunkowych materiałów, ginęła również, ginął personel sanitarny, nie było leków. I wtedy dowództwo postanowiło, że będziemy się przebijać do Śródmieścia górą. Nasze oddziały miały wyjść od Bielańskiej w okolicach Banku Polskiego, przebijać się bez, przez Bielańską, po drugiej stronie Bielańskiej byli Niemcy w ruinach wypalonych domów. Tam już nie były dom, nie było domów, tylko ruiny. Dalej trasa miała prowadzić jakoś w kierunku Senatorska, wiem, że Plac Bankowy, jakieś hale pewnomirowskie do Śródmieścia. Oddziały śródmiejskie miały atakować w tym samym czasie z drugiej strony. Ale y, i również sądzono, że uda się ewakuować tym sposobem i rannych, i część ludności cywilnej. Ale to przedsięwzięcie się absolutnie nie powiodło. Było chyba, nie było dobrego rozpoznania. Okazało się, że po drugiej stronie Bielańskiej są mocno uzbrojone oddziały niemieckie, także nawet trudno było przeskoczyć przez Bielańską, ale niektórym oddziałom, Zośkowcom, oddziałom z Wigier i innym udało to się. Niemcy stworzyli taki ogień zaporowy, bo na placu teatralnym byli Niemcy, w Pałacu Radziwiłłów byli Niemcy. Także poszedł ogień zaporowy z karabinów maszynowych i przejście było niesłychanie trudne. Bardzo dużo chłopców poległo. Ci, którzy zostali ranni i zostali się po tamtej stronie Bielańskiej, no, zostali po prostu zamordowani. Niemcy jeńców nie brali. Część oddziałów się wycofała z rannymi.
Myśmy wtedy znajdowały się gdzieś właśnie w okolicach Długiej. Przybiegł kolega, który brał udział w tym przybiciu, Saski. I on zresztą ranny w rękę, tam już opatrzony z ręką na temblaku, drugą rękę też miał jakąś pokaleczoną i powiedział nam, że są ranni nasi koledzy, że jeden Edek został w ruinach na Bielańskiej i że trzeba ich przynieść i ratować. Poszłyśmy razem z Saskim we dwie z Janką Gruszczyńską. Z ulicy Długiej przechodziło się przez jakieś podwórka, przez jakieś, pamiętam, kino miejskie bez sufitu. Doszłyśmy do bramy wychodzącej na ulicę Hipoteczną. Przy tej bramie stał jakiś posterunek, no, naszych akowców i nie przepuszczał, nie chciał nas dalej puścić. Właściwie nie wiem dlaczego, no ale jakoś zmyliśmy czujność, przedostałyśmy się na tą Hipoteczną przez bramę i otworzył się przed nami obraz księżycowy. Ulica Daniłowiczowska, ulica Hipoteczna nie była żadną ulicą, była jednym gruzowiskiem. Po prawej stronie tej ulicy sterczały takie wysokie, mocne mury, częściowo rozwalone, chyba to było tyły Banku Polskiego. Po lewej te domy zostały właściwie zburzone, tylko były te zewnętrzne, sterczały właściwie ściany. Myśmy się tak przemykali poza ścianą Biblioteki Załuskich, bo ta ściana jakoś ocalała, dlatego że od strony Bielańskiej był ostrzał, Niemcy byli na Bielańskiej po drugiej stronie, więc trzeba było iść ostrożnie, żeby nie dostać. Doszliśmy w okolice więzienia na Daniłowiczowskiej. Właściwie to było ruiny więzienia, ale tam znajdowała się ostatnia nasza placówka powstańcza. Dalej to już była ziemia niczyja, zarówno w kierunku placu teatralnego, jak i ulicy Bielańskiej. Porozumiewaliśmy się z tymi chłopcami tak z pewnej odległości na migi. No, doszłyśmy, doszliśmy, udało się nam tam do nich dotrzeć. Pytamy się, czy tutaj nie ma jakichś rannych, czy ktoś nie został. A może i jest, bo słyszeliśmy jakieś jęki.
No, wiadomo było, że wchodzimy już w okolice, w przedpole, że tak powiem. Minęliśmy tą placówkę z tego narożnika ruin więzienia do sąsiedniego budynku usytuowanego tam w kierunku ulicy Polańskiej. Prowadziła taka niziutka barykadka, widać, że sypana na prędce, prawdopodobnie przez wycofujące się oddziały. Ona wystawała mniej więcej z pół metra ponad to gruzowisko, bo tam też nie było żadnej, prawda, powierzchni gładkiej, tylko to było gruzowisko rozwalonego domu. Przypuszczam, że potem gruzowisko tego więzienia. No ale ta barykadka doprowadziła nas, czołgają, czołgaliśmy się oczywiście, bo ostrzał był z placu teatralnego. Przeczołgaliśmy się na brzucha pod tą barykadkę, wskoczyliśmy do okienka narożnego domu, do piwnic. Piwnice były oświetlone, bo były jasne w każdym razie, bo jakoś niczym nie zasłonięte. Przeszłyśmy kilka piwnic razem z tym kolegą. Potem trzeba było wyjść przez taką dziurę w stropie, bo jedna z piwnic była rozwalona. Znalazłyśmy się na małym podwóreczku. No i zaczęłyśmy penetrować te najbliższe ruiny, sięgające właśnie do ulicy Bielańskiej. Przed ostrzałem niemieckim chroniły nas te wypalone właśnie ściany. No, jeżeli się szło w takiej trochę <laughs> zgiętej pozycji, no to wydaje nam się, że jednak byłyśmy niewidoczne. No, penetrowałyśmy te ruiny trochę z duszą na ramieniu, nie wiedząc, czy nie napotkamy jakiś patrol niemiecki. Ale nie słyszało się żadnych głosów, żadnych kroków. Ja szłam pierwsza, bo Janka taszczyła za mną nosze.